Odstaw, towarzyszu! Na wprzodu estio chorosznej dennaja, ać akaristańska.
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Seba i witam was w kolejnym odcineczku z Contraband Police na moim kanale. Co się zmieniło, jeśli chodzi o regulacje wjazdowe? Dalej nic się nie zmienia, trzy usterki techniczne, nie wjeżdżamy. Zostało wiek przemytników, wiek kierowcy 52, rejestracja SWM i przebite opony w liczbie 2. Karta pojazdu, tutaj nic się nie zmienia. No i dobra, mamy, widzowie, pierwszego delikwenta. Zapraszamy. Już ma przebite opony, chyba widzę z tyłu obie.
Atajcie.
No, a tajcie, więc proszę opuścić pojazd. Jeszcze nic. No i dobra. Chyba mamy na pierwszym strzale dzisiaj.
Propsiaju od dokumenty.
Na pierwszym strzale dzisiaj mamy już przemytnika. I tak, 1420 kilo, pokaż mi twoją twarz. Wszystko się zgadza. Selman Sitko. Selman Sitko. Powinien tak chyba bardziej czytać, bo to wiadomo. Tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. RK. P, P, P. Okej, tu się zgadza. No ale
Elave meno achniru. Amala meno atalok.
Dobra, ja... Gdzie on jest? Uciekinier nie żyje. Dobra. Złapaliśmy trochę tego. Dobra, mamy czas. Więc ja jeszcze tą kontrabandę spróbuję szybko, póki mogę, złapać. No mamy 4 minuty, więc szybki strzał. Tutaj gdzieś chowasz? Nie chowasz. Dobra. Więcej nie mam pytań. Tu kokainu gdzieś chowasz? Chowasz tutaj pod maską. Tu nigdzie już nie widzę. Tutaj, tu. O. Kurwa, w bagażniku schował, nawet nie przemyślał tego, nie? Dobra. Tu byśmy nie mieli. Dobra. Kolega trochę schował. Dobra.
At Maduro.
Oczyść.
Idziemy odebrać ten cholerny telefon. Dzwoni ta, ale jeszcze szybko kontrabandu schowam. No, jak dzwonią, mają sprawę przy tak ważnej akcji, kiedy my tutaj łapiemy przemytnika, to se poczekają. Dobra, co tam mamy?
Wariszu, utram dennaja ili gostinka acio pity dwiet, samobdi fundre cielsku adamałaszy. Ordine incidente durovarisz sorokin. Naszewi padrodniki estio adamestie. Pasze zgawry ze starszyną bykowem, jewo turo ala drobiny.
O Jezu. No dobra, jedziemy na wycieczkę. Misja misją. No, kolejka na granicy, ale to typowe, nie?
Ada Amana.
Z reguły się czeka. Co jest? Ja nie chciał tego.
At Maduro.
Ty, a my nie mieliśmy jeszcze innego samochodu? Nie mieliśmy osobówki?
Ada Amana.
Dobra. Może gdzieś zostawiłem samochód. Nie wiem, dobra. Czyli jedziemy tędy naokoło. Dobra, może tym gruchotem dojedziemy. W miarę szybkim tempie. I to będzie kolejny taki, no, dość ciekawy dzień na naszym przejściu granicznym. Dobra, daleko to jest? Nie, no nie jest daleko. No więc nie dość, że jesteśmy jako strażnicy graniczni, to jeszcze będziemy jako detektywi chyba robić. Tak mi się wydaje, gdzie my jesteśmy? Na ruinach teraz. Coś mi się wydaje, widzowie, że w tym odcinku z racji, że mamy no już 2200 tych dolców, o dolców, to sobie zamówimy zaopatrzenie. Chyba że będziemy wracać, to po drodze sobie zajedziemy i może jakiegoś, może już kałaszyk będzie dostępny? Zawsze lepsze to jest zaopatrzenie.
Kurwa, ja sam amunicji nie wziąłem. Ajajaj. Dobra. Na pewno ja nie mam amunicji? Nie mam.
Wariszu, obare to estio. Zamietnik fundra umraku ać powrotnej budnok. My kontroluje to zona. Madre insidia saju podzrymnikow. A da one tajete to trzasum raat. Szaprać siem tropsaja, ać powrotny meno. Niwicja wychodzi. Eto wy pozwolicie.
Dobra. Dzień dobry.
Pastadennaja, my nie ta palku umiaru, za to madre ili opiać. Olek lejno radny jać promotku, heno weczta zbyłuać madro deptaja. A ja nie znaję, chudry i zalić Olega.
Dobra, tutaj część długu.
Как ты, Олег, porzucił asu, ja madre heno i zalić. Это damry czasotnik jest meno familia ać geno. A można, a ja gawryć maczko mo, za to nie tapharać ilo bydlok. Poszło gawryć ada Timur. Heno cudaczne maniero ili pasta dennaja.
Dobra, walnąłeś słowo klucz, że chciałbyś już go dziabnąć.
Padrotki wychody imeno ać pressaja. A ja madre ili papo ać kwatiru heno szpatny estio obraćno. Eto zamietnik liż toć radno podzrymnie. Heno liż to cudaczno baczyć nas ala midnaja.
My weszli taja to pijać Olega promotka. My z poem rabocaj ilio tenka wioseń. Nie ta pouwaryć heno umratu, a ja szurka eto sachajew bydlok i zalić heno. Madro ać Olega wartny delgo.
Motyw pieniężny?
Wracho małaszy ać miasla składu, waszli tajet, это попытка. Не два специали. Когда заметник подет гаврить или фундра да поворотный буднок, его мадре ać папиру.
Dobrze. Więc szukamy dalej. Chodź, kolega.
To ada cudaczne. Kagdy meno permesite reszty, lišto et klapy ać magazin zawriet, ano otwiera kinieta paszlem okolu, a da fundra eno umrak. Pierwotny lišto, kali małaszy pozgawryć eto tareb gesto, ilo kadry graliczna.
Dobra, pokłócił się z gościem w berecie, jak grali w karty, czyli się pokłócił z tym.
Tu mamy zamknięte. Dobrze. Przeszukaj ciało. Ciało jest z tyłu, tak? Z tego co mówili. Dobra, kilka głębszych, więc oni pili tutaj. Tak obstawiam. Syf jest, szlugi są, flaszka jest. Dobrze, więc tak. Gdzie on miał być? Z tyłu. Podobno znaleźli go z tyłu. Dobra, dzień dobry.
Baduli małaszy. Jewo estio tajet chodina wracho. Meno pazmyslać wy poszukati u mraku wiepier? Nażni fundro i zali aróżnika. Sabraźno wyarać fioletka migot.
A, widoczne inicjały VM, czyli ten od tego beretu. Dobra, tu są ślady. Mhm. Nóż kuchenny. Dobra. Gdzie jest sierżant? Tu jest sierżant.
Wać estio wasza andinia?
Dobra, więc tak, moim zdaniem zostajesz ty. Jak ty się nazywasz? Tachajew. Tachajew i Wasil zostają.
Wać estio wasza andinia? Wariszu, my poznać eto małaszy umrat ać sedim. Zamietnik gawryć eto nasze.
Dobra.
Denia utram Timur zagovorить нас это мы перемести Ausidia. A ja пошла эту будку, аж трудная. Это месте менопработный омдлак. Когда обставку, Олег не мадро это пастору, зато мы, ну вочка водка арать.
Мы седли ać budku, эта водка покончить. Тимур пошел ać szlawko do rabu. Za to Oleg idu tulet, ać powrotny budnok, это w knajpotce zawriet. Jegor pospalić, a ja madry samotka, ać Nikita.
Jegor zasnął, tak?
Eto saju, kak gesto paszli ausidia. Oni zostawica lejno burdoń. Każe meno wychodzi eto cygar, lisztoć patrodnik szajadu ać powrotny budnok. Prabotny oni gawrić jewu Timur.
Kagdy paszlo eta szlawko, a ja lišto z namietnika, ila waszla ać powrotny budnok. Heno lišto skryć na nieczko et kapota.
Więc tak, zostaje... Jeszcze raz.
My sedli ać budku, эта водка покончить. Тимур пошел ać szlawko do rabu. Za to Oleg idu tulet, ać powrotny budnok, это w knajpotce zawriet. Jegor pospalić, a ja madry samotka, ać Nikita. My sedli ać budku, эта водка покончить.
Timur poszedł po flaszkę do baru.
Пошел ać szlawko do rabu.
Olek musiał iść do kibla, czyli ten, co nie żyje.
Oleg idu tulet, ać powrotny budnok.
Timur to jest tamten.
Zawriet. Jegor pospalić, a ja madry samotka, ać Nikita.
Jegor zasnął, a Nikitę wypuściliśmy. Czyli Jegor spał, to zostaje wy we dwóch, czyli Wasil i Jegor wychodzą.
Pać estio wasza andinia.
Tak mi się wydaje.
Atlista, my odkryli magazyn. Atma wymożności lisz tutaj jest.
Zgodnie z waszym rozkazem rozpracowałem Olega Bogdanowa i potwierdzam jego powiązania z KGP. Kapuś zginie jeszcze dzisiaj. Niech żyje wolny Akaristan. Timur!
Obar, eto arać meno. Zato nie ta piewo smutla, eto ordyny kaputnik. Powratku takowych bydlok mena paniczka ać wielkomoratny estio ili zakutniki. Eti szpatno prawiteli ilio arodniki wersewa, tur maczko a kristkov eto żywatka.
No nie.
Który spasnowy krwawo fista madre eno pokuta.
Koliga. Nie tłumacz się. Niestety zostajesz aresztowany.
Aczniu, wy nie ta obstanowku nas!
O, jesteś pierwszy. No, najlepiej. No dziękuję, jeszcze 800. No i piękna sprawa. Dobra. Daję do denara. Jedziemy dalej. Tak się sprawy mają, że no koledzy pochlali i się zabili.
Snego dajnara. Otlikso, atma wychodzi.
Opuścić pojazd.
Propsza rado. Wszem bude to porядка.
Dobra. Sprawdzam się wagowo. 2550. Tu się zgadza. Martin Sawczuk. Sawczuk? O. Martin. Imię, nazwisko się nie zgadza. Dziękuję. NM 29 3L75. To się zgadza. 19 maja, 5 maja, 8-1. To się zgadza. Wiek 41. Wagowo się zgadza. Rejestracja CSO 0512OS. To jest dobra.
Propszać duro wasza robocja.
Koliga pozwoli, że sobie tu wejdziemy. Tutaj nic nie mamy. Tak czy siak nie wjeżdża za imię i nazwisko.
Propszać, madre ili ostrożny.
No, koliga.
A dajcie.
Jeśli chodzi o stan techniczny pojazdu, no to chyba tutaj wszystko jest ok, no. Lusterka ma, światło ma, zderzaki ma. Tutaj kontrabandy żadnej nie widzę, no ale no nie wiedzie.
Dobra, list przewozowy, bardzo proszę. Skrzynka bananów 3, płatki śniadaniowe. Nie zgadza się już list przewozowy. Beczka piwa 1, worek z cementem 5. Więc można posprzątać.
Wać was idu? At Maduro.
Łatwiej do, zwróć ładunek. Wniosek odrzucony.
Wać oddaj nara.
Następny. O, wybrakowana karoseria.
Atajcie, wariszu komandiru.
Proszę opuścić pojazd. Czemu tylko 90? List przewozowy. A? Typ pojazdu? Wybite szyby? Dobra.
Propša rado. Wszem bude to porядка. A ja šajadić gondra ili pasta dennaja. A руки это jak z полной заметка.
Pieczę Sokolow.
Бачити буйда.
Pieczę Sokolow. Dobra. Zdjęcie się zgadza, no bo już widzę łysy. 1800 tu się zgadza. 22 maja, 17 maja, 6, 8, 9 to się zgadza. Bardzo bym prosił numer rejestracyjny K6028LY. Dobra. Ja się kolega tutaj rozejrzę.
Propša, madre ili ostrożni.
Dobra, więc tak, po pierwsze, wybrakowana karoseria. Raz. Brak zderzaków z przodu. Raz. Tu by się wszystko zgadzało. Tu pod siedzeniem nic nie masz. Przepraszam. Sprawdzę od razu pod maską. Kolega pozwoli. Tutaj nic nie widzę. Tutaj pokaż. Bagaj. Dobra. To by się zgadzało. No, wczoraj przekroczyłeś granicę, a dzisiaj mi zapierdziela 6-6. Dobra. By się zgadzało.
Hm? Arosko, wariszu.
A Rosko Warisiu.
Puszczę cię. Tak. No, nie mam za co nie wpuścić.
Rado tuksaju amanu, ać obaczysta.
A zobacz, czysta. Wódka czysta. Dobra, nie mamy zderzaku, przebite opony. Wybrakowana karoseria, kolega już nie wiedzie, bo już ma 3. Opuśćmy pojazd.
Obar, obar. Ili od sabik saraszta? Meno trienowe eti zagrajki ala żywatka. Atlista gorodny do ać palny sus.
Dobra. Zdjęcie się nie zgadza. Julius Zejk, Julius Zejk.
Proprzać perewozku me.
Zakup.
Koczu.
Imię, nazwisko się nie zgadza. Dobra, tu się wszystko zgadza. Waga? Zgadza. Numer rejestracyjny się już nie zgadza. No, kolega, tu się nie zgadza nic. Dobra, więc tak, zaczynamy od początku. Brak zderzaków. Raz. Przebite opony raz. Wybrakowana karoseria raz. Tu się zgadza, przebite opony mamy dwie. Nie, przebite opony dwie, no to tak. Brak zderzaków raz, wybrakowana karoseria mamy dwa razy. No niestety, liga odrzucony.
Baraż to oszybka!
Dobra, nie groź mi. Mamy następnego, zapraszam.
A tajcie.
A dajcie proszę o dokument.
A krowrotaj.
Ale jeszcze mi wyjdź. To jeszcze się nie zgadzało. Typ pojazdu.
Dobra. Pokaż mi wagowo. 780 się zgadza. Zdjęcie. Podobne do nikogo. Abrut Bolt, Abrut Bolt. Bobt. Imię, nazwisko się nie zgadza. Dobra. 2 maja. Data ważności się nie zgadza. Numer paszportu też się nie zgadza. No kolego, no co ty chcesz mnie tutaj oszukać?
Iliju nieta burdu meno siedzenia.
Dobra, nie podoba mi się to, że jest już dla mnie niemiły.
Akro nur masz meno czas.
No, nie marnuję ci czasu, bo i tak wracasz do domu. Bagaż. Ile masz tych bagaży? 5. To się zgadza. To się zgadza. Dobra. Co mamy dalej? Zniszczone światła są raz. Wybite szyby mamy raz. Zniszczone światła. Drugi.
Ada? At Maduro.
Rzuć mu ładunek. Regulacje wjazdowe. Ciao bella.
Ataju siem rachowy.
No i dobra, widzowie. Wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcinku. To się nie zgadzało. No dobra.
Это все mać dennaja.
Więc widzowie, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć!